Bo przecież święta są, to dni radości, święta są. Porzućmy troski, święta są, życzymy wszystkim wesołych świąt.
Drodzy Państwo, święta Bożego Narodzenia to czas magiczny, to czas, kiedy milkną wszystkie spory, kiedy choinka oświeca ciemne kąty, kiedy na naszych twarzach pojawia się uśmiech. Niech te święta Bożego Narodzenia będą pełne miłości dla Was i Waszych bliskich.
Dla wszystkich Państwa życzymy dużo spokoju, ufności, dużo miłości, wiecznej szczęśliwości i pogody ducha.
Wesołych świąt życzy Duet Karo.